Pole rombu o obwodzie osiem jest równe jeden. Kąt ostry tego rombu ma miarę alfa. Wtedy alfa i jest w jakimś tam konkretnym przedziale. Są cztery różne odpowiedzi, czyli mamy po prostu policzyć, czy tam oszacować mniej więcej, ile wynosi kąt alfa. Jak to zrobić? E, mamy podany obwód naszego rombu. Wiemy, że wszystkie boki w rombie są oczywiście tej samej długości. Ja tutaj wkleiłem wycinek z karty wzorów, żebyście zobaczyli wszystko to, o czym mówię. Więc dzielę sobie cały obwód na cztery równe długości i dostanę wtedy e, mój bok rombu, czyli osiem podzielone na cztery równa się dwa. Tyle wynosi e, bok rombu. I teraz mam informację o polu. To pole jest równe jeden, czyli pole mojego rombu równa się jeden. Z czego mogę skorzystać w takim razie? No wypadałoby z jakiegoś wzoru na pole, skoro to jest w danych. I dobierzmy ten wzór tak, żeby wyliczyć alfę. Kąt ostry, który jest tutaj zaznaczony w naszym rombie. No to mamy identyczny wzór, w którym wszystko już praktycznie wiemy. I tylko ta alfa będzie niewiadoma, a raczej sinus alfy. Bo mamy wzór, w którym widzimy, że pole jest równe a kwadrat, czyli bok do kwadratu razy sinus alfa, czyli kąta pomiędzy tymi bokami, kąta ostrego. Więc ja mogę w takim razie wpisać, że moje pole równe jeden, pole równa się a kwadrat, czyli bok a to jest dwa, dwa do kwadratu razy sinus alfa. dwa do kwadratu to jest cztery, czyli jeden równa się cztery sinus alfa. I teraz dzielę sobie wszystko przez cztery i dostaję, że sinus alfa jest równy jedna czwarta. Wiem, ile wynosi sinus konkretnie i teraz muszę wiadomość o tym sinusie przełożyć na kąt alfa. Tylko nie muszę tego robić idealnie dokładnie, ale tylko z jakiego przedziału pomiędzy jakimi dwoma kątami jest ten kąt. Więc wystarczy, że ja skorzystam z tej na samym końcu tabeli z przybliżonymi wartościami funkcji trygonometrycznych. Wkleiłem w takim razie z karty wzorów wartości naszych funkcji trygonometrycznych, tak żebyśmy mieli ten wycinek, który nam tu będzie pasował. Szukamy sinusa alfy równego jednej czwartej, czyli jedna czwarta to jest inaczej zero przecinek dwadzieścia pięć. Sinusy są oczywiście tutaj, w tej drugiej kolumnie. W pierwszej kolumnie są kąty alfa napisane, więc nasz sinus równy zero przecinek dwadzieścia pięć będziemy go szukać pomiędzy tymi dwiema wartościami. Bo widzimy, że dla kąta czternaście stopni sinus wynosi poniżej zero przecinek dwadzieścia pięć, a dla kąta piętnaście stopni już powyżej. Czyli wiemy na pewno stąd, że nasza alfa będzie w przedziale pomiędzy czternaście a piętnaście stopni i zaznaczamy sobie odpowiedź A.